No dobra, to wiesz, to lecimy z tymi kompleksami.
Tak.
<laughs> Już, już chyba takich głupich pytań nie będę, nie, nie będę zadawać. To może zadam inne pytanie. Czym dla ciebie jest szczęście?
No. Dla mnie to stan ducha, jak
Ale co to znaczy, co jest, to znaczy stan ducha? W sensie, jak, jak
to uczucie po prostu.
uczucie, jak, kiedy masz to uczucie? Na przykład. Kiedy masz takie uczucie? Kiedy tak się czujesz tak dobrze w sobie?
Kiedy, kiedy
W sobie pewnie, tak? Bo to uczucie w sobie.
w sobie, no, kiedy robię coś, co jest moje w zgodzie, nie wiem, moje od początku do końca, tak jak czuję, tak jak chcę.
No. Ale mów tak, żeby cię było słychać.
Nie wiem, nie chcę używać tutaj jakichś górnolotnych.
No dobrze, no to powiedz tak, jak czujesz. No to powiedz tak, jak czujesz, no.
No to właśnie chyba coś takiego, no.
Wtedy czujesz się szczęśliwy.
No.
Ale czy tylko wtedy, kiedy czujesz wewnętrznie, ale też coś, co możesz czymś się podzielić, czy nie?
Tak.
Czy chcesz się podzielić tym szczęściem w gruncie rzeczy?
Też. Też takie, też takie poczucie, że to, co mam, nie wiem, w sobie może się przydać gdzieś dalej na przykład.
Znaczy,
Może pójść dalej gdzieś.
to znaczy ja myślę, ale czy to naprawdę wtedy to robisz tylko z tym, żeby to nieść dalej, tylko czy po prostu autentycznie dzielisz się tym, tą swoją, czyli swoją jakąś tam radością, tak?
Hmm. Co jest we mnie, no.
Czy poczuciem jakiegoś takiego zadowolenia, czyli jakby tym chcesz się podzielić.
Tak, tak, no. Tak.
Okej. Okay. A ja też nie przez przypadek zadałam to pytanie, bo, bo dzisiaj, tak jak w tym pierwszym, nie, powiedzieliśmy, że dzisiaj podzielić się, dzielić się jakimś uczuciem szczęścia, czy w ogóle takim zadowoleniem, nie daje, znaczy nie, nie ma tej wiary takiej, że to jest możliwe. I to nie chodzi o to, że ty jesteś w euforii, w jakimś odlocie, tudzież na chmurce, wiecie, takiej fruwającej, tylko po prostu w takiej autentycznym spotykaniu się każdego, każdego dnia, również i dzisiaj.
Tak. <laughs> Przeżywaniu. No.